Kupiliście mnie.
8 lat w Reakcie?
8 lat w Reakcie?
8 lat w Reakcie, to za co się dostaje taką karę? <laughs>
Nie wiem, znaczy ja zacząłem się zastanawiać, kiedy ja siedzę w Reakcie i to będzie 2016, możliwe? Jakoś tak?
Czekaj, no nie, no Bartek, źle, źle robisz.
16?
React.js Wikipedia.
Wersja 0.10, bo to było pierwsze, w czym pisałem.
Nie, nie, nie. Pierwsze wydanie 1 marca 2013 i mówisz, że programowałeś w tym od kwietnia 2013.
<laughs>
9 lat temu zacząłeś.
Tak. W każdym razie trafiłem na ten artykuł.
Kto to sprawdzi?
Trafiłem na ten artykuł właśnie w newsletterze chyba z Reactowymi jakimiś, nie pamiętam który. I zacząłem to czytać i się zacząłem zastanawiać, czy to jest jakiś fake. Nie wiem, czy mieliście już okazję otworzyć.
Czekaj, ja ten artykuł wrzucę.
Tam są trzy linki w tej karcie.
Tak, ja
How I write React after 8 years. Ten ostatni. To jest, tak, od tego się zaczęło.
wrzucam ten ostatni, no.
No i teraz zacząłem to czytać i przeczytałem artykuł i dotarło do mnie, dobra, kim jest ten koleś? Więc zacząłem czytać pozostałe jego artykuły i ma kilka ciekawych tematów a propos performance'u i innych rzeczy, ale ma bardzo zopiniowane własne podejście do pisania Reacta. Do tego stopnia, że Redux jest totalnie ble, że w ogóle customowe rozwiązania na wszystko, własna, w miarę oryginalna, nie używać żadnych bibliotek, bo biblioteki są pisane przez juniorów i tego typu rzeczy.
Nie używać żadnych bibliotek? I tu jeszcze na początku piszę, żeby się nie przejmować i żeby się nie przejmować Web Vitals, bo to jest scam od Google'a.
Tak, to jest scam, no, i centralizacja wszystkich API calli w jednym miejscu, no spoko, w
Okej.
Jakby
miarę rozumiem, ale API calle to nie jest REST. W jego wypadku to jest API calle do jakichkolwiek zewnętrznych API, które masz w aplikacji. To jest w miarę dobra, dobra rada, aczkolwiek myślę, że to jest mocno, mocno przerysowane.
No, bardzo opinionated, tak to ujmę.
Jop.
No to jest dość interesujące. Słuchajcie, są takie metryki od Google, które pozwalają ci się umiejscowić w ich wynikach wyszukiwania. Wiecie co? Walić je, no nie używajcie ich, nie przejmujcie się nimi.
nie używajcie ich. On też podlinkowałeś tam dwa inne artykuły. High
Tak.
Ciekawe.
Performance and Stable React Applications i React Performance Optimizations.
Ciekawe, ale.
Jop. Ja to podlinkowałem w dużej mierze dlatego, że pojawia się React Perf, o którym dawno nie wspominaliśmy.
A to jest stary artykuł, ale może React Perf miał jakieś update'y, w sumie to nie wiem.
To jest... Może miał update'y, ale ja o tym zapomniałem kompletnie. W sensie od momentu, kiedy React DevToolsy wzbogaciły się...
Nie, jest zabity jest.
Jest zabity, no, ale od momentu, kiedy React DevToolsy się wzbogaciły w ten cały performance tooling i analizę renderowania, to odeszło po prostu w niepamięć.
Mhm.
A czy poza byciem bardzo opinionated jest tu jakiś fajny takeaway, który można wyjąć z tego artykułu?
Okej.
Wiesz co?
Nie ma.
No nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, nie ma. Dobra, okej.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Nie, generalnie chciałem was tylko uczulić, bo mówię, bo ten artykuł się.
Zamykam. Uważajcie, co czytacie w internecie, bo nie wszyscy piszą prawdę.
Tak, bo ten artykuł pojawił się w dosyć popularnym newsletterze reactowym, więc tak tylko czytajcie to z przymrużeniem oka, nie?
A zależy, czyją prawdę.
Bo mam wrażenie, że to jest koleś, który siedział pod kamieniem przez 8 lat i wymyślił wszystko samodzielnie, tak.
Najlepiej wszystko czytajcie z przymrużeniem oka.
No.
Tak, nas też słuchajcie, z przymrużeniem oka.
Ja w ogóle jestem taki jakiś uczulony na wszelkie rozwiązania w stylu wiecie co, ja pracuję sobie w firmie, nie patrzę na co się dzieje naokoło. Nie zostało wymyślone u nas, więc jest złe.
Wasn't built here syndrome, wiadomo.
Tak.
Dobra, także czekamy na Was też na Discordzie, znajdziecie go w opisie tego kanału, dajcie lajka, dajcie suba, pamiętajcie, że rozdajemy jedzenie i będziemy się do Was odzywać po nagraniu.